A przed Państwem w pełnym składzie kabaret Ciach.
Kabaret Ciach zaprasza Państwa na film pruski pod tytułem Królewna Śnieżka. Występują Królewna Śnieżka, Krasnoludki, Książę oraz Królowa Matka. Scena pierwsza. Aufzug ein.
Du lusterko, sag mal mir, kto jest schönste in der Welt?
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Was?
Co?
Königin Sneżka?
Królewna Śnieżka?
Meine verfluchte Mädchen?
Moja kochana córeczka?
Ich muss kennt ją!
Muszę ją załatwić.
Śnieżka, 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 weg do lasu!
Won do lasu.
Der Wirt wollte eine guten Kollation haben. <laughs>
Wilki będą miały dobrą kolację, hi, hi, hi. Scena druga, Aufzug zwei. Hej ho, hej ho.
Wir gehen zur Arbeit.
Do pracy by się szło.
Guten Morgen, Krasnoludken!
Dzień dobry, krasnoludki.
Wie heißt du, Mädchen?
Jak się nazywasz, dziewczynko?
Ich heiße Królewna Śnieżka!
Ich heiße Żwirek.
Ich heiße Hermann Koszalek.
Wo wohnst du?
Gdzie mieszkasz?
Hier für mich bitte!
Miś?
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 Mysz, mysz!
Wir kein Miś.
My nie jesteśmy misie.
Wir Krasnoludken.
My jesteśmy krasnoludki.
Wo wohnst du?
Gdzie mieszkasz?
Was ist los, Mädchen?
Co się stało, dziewczynko?
Geben Sie mir Quartieren hier!
Pozwólcie mi zamieszkać z wami.
Gut, ja gut.
Ja też gut.
Okej.
Hast du Hunger?
Jesteś głodna?
Ja, natürlich!
Tak naturalnie.
Weź Apfel für dich.
Masz tu jabłuszko.
U, Apfel. Anko, Anko, gut Apfel! Verfluchte!
O kurcze.
Trink, trink.
Dzyń, dzyń.
Du Königin.
Królowa?
Musisz bezahlen.
Musisz zapłacić.
Śnieżka kaputt.
Śnieżka nie żyje.
Sehr gut, Krasnoludken!
Dobre krasnoludki.
Gute Arbeit!
Dobra robota.
Das ist hundert niemiecka Mark dla was!
Mam dla was sto marek niemieckich.
Wo wohnst du?
Gdzie mieszkasz?
Guten Morgen, Krasnoludken!
Cześć, kurduple.
Wo ist Królewna Śnieżka?
Gdzie jest królewna Śnieżka?
Hier, hier, aber Śnieżka jest kaputt.
Tu, tu, ale Śnieżka jest nieżywa.
Oh mein Gott!
Jezu Chryste.
Wo wohnst du?
Gdzie mieszkasz?
Ona Apfel essen.
Ona jabłuszko zjadła.
Ja dużo bezahlen.
Dużo zapłacę?
Za Wasser Turbo Żołądek.
Za płukanie żołądka.
zweihundert niemiecka Mark
Dwieście niemieckich marek i Volkswagen.
und Volkswagen.
Ja!
Tak.
Das ist lepsza cena!
To jest lepsza cena.
Wo wohnst du?
Gdzie mieszkasz?
Machen Sie!
Do roboty.
Meine Geld und mein Volkswagen. Hey, hey, machen zu! Fahren wir nach Kopenhagen. Königin Śnieżka ist gesund!
Śnieżka ist nicht kaputt.
Śnieżka już nie jest nieżywa.
Sie ist gesund.
Ona jest zdrowa.
Zdrowa!
A, ich liebe dich, Śnieżka.
A, ich liebe dich, Królewicz.
Und Liebe, Liebe, Liebe.
Achtung! Rechts kommen! Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei! Jeden, zwei, jeden, zwei.
Kabaret Ciach. A teraz, proszę Państwa,